Hej, cześć, witajcie z tej strony ItsKapi Official. Nagrywam po raz piąty, bo wszystko mi usunęła, bo tamta aplikacja, której nie widzieliście na szczęście, była tak słaba, że mi nie nagrywało głosu. Jedynie tam co chwilę mi nagrywało. No i wtedy zdobyłem skrzyneczkę, więc dzisiaj będę robił opening. Albo jutro. Zagramy sobie Bobo, w tamtej rundce mi poszło. Jest też w ogóle słaba mapa, która mi się nie podoba. Bo jest bardzo słaba. Bardzo. Wszędzie ktoś jest. Cyk. Co już trzy? O, Leon! Leon! Wow, ale ich pozabijałem. Oj, 6. 6 power cubesów. Dziwne. O, Jin. Ale Jin. Zatem Dynamike na 5. Z małą ilością HP. Już się pewnie odrodził. Chodź. Chodź, Nita, masz tylko 2 power cubesy. I grasz z jakimś bo. Znaczy też mam bo. Czemu się nazywa bezdomny? Bezdomny? Okej, myślałem, że bezdomny. No me buto fu. Ała, misiek, zostaw mnie. Spadaj, misiek. Wiem, że zabijanie miśka nie jest najlepsze. O, o, o. Muszę się nie ruszać. O nie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ale mi noga zdrętwiała. Musimy kogoś pozabijać i dać temu koledze jakieś power cubesy. Nie wiem kogo. Oje, oje, ale mnie Leon bije. Iś. Ty. Bezdomny. Nie, nie. Super. Haha, misiek dostał. Nie no, czemu misiek detonuje bomby? To jest niesprawiedliwe. Uciekaj. No dobra, trzecie miejsce. Więc słabo nam poszło, plus 4.
Sprawdzimy, jakie bo ma Star Power. Konszczu. Wow, to jest ok. Sidła. Co? Sidła na niedźwiedzia. Pułapki, bo teraz ogłuszają wroga na 2 sekundy zamiast go odpychać. Bo ma spoko Star Power. Zagramy sobie jeszcze, no chyba z dwie rundki, albo jedną tylko. Czy jak będzie długa, to jedną, ale jak będzie krótka, to dwie. Gram, no, niszczy. Gram z Piper. Ta Bibi to myślałem, że Afker. Nie, w sumie to nawet ona grać nie umie. Ale okej. Nie, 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 nie. HP nie mam. Nie, nie, nie. Kurde. Co? Ale go porobiła na 500 HP. Poczekaj z tą skrzynką na mnie. 7, 6, poczekaj, proszę. 3. Ale głupia Piperka. Na ciebie też tak nie poczekam, jak możesz. Oj. Możecie pisać w komentarzach, jaką postacią mam grać kolejną rundkę. Czy w kolejnym odcinku. O, tutaj moja jedna mina jest. O nie. O nie, no dawaj, dawaj. Ten tik jest, ten tik, ten tik. Jest, jest, jest. Kurde. Umarłem. Ale spoko, drugie miejsce. Bo chyba ta Piperka se nie poradzi. Z 12 Power Cubesem. 4, 3, 2, 1. Nie no, to się nie da. Pałę, pałę. Jeśli też macie Rosę, to dajcie łapkę w górę. Ja mam Rosę. Na szczęście trafiłem ją na wakacje. Co ona Brawo! Nie no, nie ma szans, nie ma szans. Co jakbym porobił tą tarę, to byłoby ok. No dobra, kończymy już odcinek. Zbieram skrzyneczki specjalnie na opening. Tak, z 5 skrzynek zbiorę. No dobra, to nara.